Cześć kochani, z tej strony Ania. Witam Was serdecznie na kanale kolory.scrapbooking i zapraszam Was tym razem na prezentację albumu walentynkowego, typowo walentynkowego i pod to święto też tworzonego. Ten album powstał na bazie albumowej prezentowej. Tą bazę możecie wykonać razem ze mną. Ja Wam link podam w opisie do filmu. To jest baza, którą wykonywałam przed świętami Bożego Narodzenia w zeszłym roku i wtedy była tworzona pod taki album świąteczny. Natomiast tutaj w wersji walentynkowej. I jeżeli chodzi o okładkę, to tutaj mamy okładkę bardzo minimalistyczną, wykorzystanie tkaniny introligatorskiej na podkładzie papierowym z takim płóciennym wzorem. O, przepiękny zresztą kolor. On fajnie mi tutaj pasował do kolekcji, którą wybrałam do wykończenia tej bazy albumowej, a mianowicie wybrałam kolekcję od Mintay Papers i to jest kolekcja Chocolate Kiss. To jest kolekcja, na której już pracowałam, natomiast tutaj wykorzystałam mały bloczek. Mały bloczek mi został, w związku z tym ja go w całości tutaj umieściłam w tym albumie i powiem Wam, że to jest chyba pierwszy raz miałam taką sytuację, że ja praktycznie ścięłam tą kolekcję do zera. Ja już nawet nie miałam z czego zrobić frontu okładki. Dosłownie taki fragmencik mi został, żebym mogła sobie dociąć to serduszko, czyli to wnętrze shakera. I właściwie to jest jedyny element, który się tutaj pojawia na okładce, czyli taki elemencik papieru skrapowego plus mikrokulki plus cekiny różnego rodzaju, takie w bardziej kolorystyce nawiązującej do samej kolekcji, jak i do święta, ale też nawiązujące kształtem. Jeżeli chodzi o sam shaker, to jest shaker od Scrapkowo i to jest shaker taki 3D. On fajnie wygląda naprawdę na okładce. Taki jest podniesiony i naprawdę tak sprawia, że ta okładka jest taka, pomimo że jest bardzo minimalistyczna, to jest naprawdę pełna. Także to są elementy, które się tutaj pojawiły i tak jak wspomniałam, no, wykorzystałam praktycznie w 99% samą kolekcję, gdzie już naprawdę musiałam bardzo mocno kombinować, żeby wyklejać poszczególne przestrzenie w albumie. No i tak jak też widzicie, jest dodana wstążka, to jest dokładnie ta sama wstążka, której używałam przy tym albumie świątecznym. Tutaj też się świetnie sprawdziła, jeżeli chodzi o kolorystykę. No oczywiście album jest dość prosty, tak jak wspominałam, ze względu na brak papierów skrapowych. Znaczy wiecie, zawsze można tych papierów sobie dodać. Można dokupić drugi bloczek, można dokupić arkusze, jakby z tym nie ma problemu, tak? Natomiast no, ja zawsze staram się tak podchodzić, że jeżeli już naprawdę mi brakuje tych papierów, no to szukam jakichś fragmentów papierów, które mi pozostały po innych projektach, które gdzieś tam kolorystycznie by mi pasowały. Tutaj tego nie robiłam. Jedyne co dodałam, to zaraz Wam to pokażę na pierwszej stronie okładkowej. Jedyne co dodałam, to dodałam taki arkusz i to też są takie arkusze, które kiedyś kupiłam w zestawie w sklepie Action. Różne fakturowane arkusze, takie nabłyszczane, w różnych kolorach. Trudno to do czegoś wykorzystać, żeby wszystkie papiery wykorzystać jednocześnie, więc ja czasami do albumów sobie dodaję, jeżeli chodzi o kolorystykę, na przykład jeden taki arkusz, gdzie gdzieś tam na przykład podbijam kolorystycznie jeszcze mocniej te kolory, które mam w tej kolekcji. Jeżeli chodzi o układ tych wszystkich elementów w albumie, porównując jakby z tą pierwszą bazą i tym, co wykonywałam podczas tutorialu, tutaj mogą być delikatne zmiany typu pion poziom, mogą być też na przykład elementy dodane typu jakaś opaska. Natomiast generalnie wszystkie te elementy, które tutaj są, jeżeli chodzi o takie typowe elementy pod wprowadzenie zdjęć o formacie 10 na 15 cm, bo to jest album naprawdę pod takie uniwersalne zdjęcia, no to tutaj ilość elementów jest dokładnie taka sama jak podczas tutorialu. No i tutaj pierwsza zmiana, czyli mamy klapkę w poziomie, wykorzystanie wszystkich elementów, wszystkich oprócz jednego, chyba tego elementu nie wykorzystałam, natomiast wszystkie te elementy pojawiają się tutaj w albumie. No i przepiękny arkusz kwiatowy, łąkowy. Ja te arkusze bardzo, bardzo lubię. Super się komponują z takimi bardzo prostymi, graficznymi, geometrycznymi, bym wręcz powiedziała, arkuszami. No i to jest też taka super słodka kolekcja, czyli też fajny prezent dla osób, które naprawdę lubią słodycze, tak tematycznie. Natomiast tutaj mamy kieszeń, do której możemy sobie schować zdjęcia. Tutaj oczywiście już mamy klapkę pod wklejenie zdjęcia. Każda klapka, która się pojawi w albumie, jest tak przygotowana, żeby po wklejeniu zdjęcia o formacie 10 na 15 cm powstała dookoła ramka. Natomiast tutaj dekoracja kieszeni i te dekoracje też wynikają z tego, że ja po prostu tych papierów na wymiar już nie miałam. Musiałam z różnych ścinek sobie tutaj gospodarować je tak, żeby mi to po prostu w całości pokryło te przestrzenie, które chciałam pokryć.
Między innymi właśnie kieszenie. I tutaj w tym albumie pojawia się dziurkacz brzegowy. Tym razem jest to dziurkacz Vaesen Creative i to jest taki dziurkacz, który ma wzór serduszek. No on mi tutaj świetnie pasował. Do kompletu sobie jeszcze dodałam, tutaj już zresztą widzicie, to wykończenie dziurkaczem narożnym. I tym razem to jest też Vaesen Creative dziurkacz, ale tym razem wzór ten taki chyba największy. I on mi tutaj zapasował właśnie do tych tagów, do wykończenia tagów. I chyba w tym albumie poprzednim jakiś inny dziurkacz był wykorzystywany. Znaczy inny wzór. Także tutaj mamy też miejsce na kilka zdjęć. Natomiast każda karta to jest jednocześnie kieszeń, w związku z tym po rozwinięciu tutaj mamy możliwość oczywiście wsunięcia sobie mat zdjęć, zapisków. Można tutaj w fajny sposób właśnie wykorzystać ten album pod przekazanie różnego rodzaju treści właśnie związanych z tym świętem zakochanych, czyli to, co chcemy przekazać tej drugiej osobie. I też podobnie zresztą jak w tamtym albumie, ja nie wyklejałam tych tagów od środka. Chociaż można oczywiście. Natomiast tutaj mamy biały papier. Super można wykorzystać tą przestrzeń pod dokonanie zapisków, jakiegoś cytatu, wierszyka czy jakichś haseł. Można sobie je wykorzystać właśnie, żeby jeszcze bardziej ten album rozbudować. No i tutaj mamy wodospad. Wodospad na zdjęcia w poziomie. No i trochę tych zdjęć tutaj nam się zmieści. Przepiękne grafiki oczywiście. Ta kolekcja może, bym powiedziała, do łatwych nie należy. Pomimo że mamy tutaj kontrast kolorystyczny i ona nie jest jakaś super jednolita. Mamy te jaśniejsze kolory arkuszy i mamy te mocniejsze kolory arkuszy. Natomiast w tej kolekcji dużo się dzieje. Także tutaj naprawdę też myślę, że nie jest najłatwiejsza do pracy pod tym względem, żeby właśnie uzyskać, żeby nie uzyskać takiego efektu trochę przeładowania. Elemencik wycięty z kolekcji, no i oczywiście miejsca pod wklejenie zdjęć. I tutaj zobaczcie, to są te właśnie paski docięte z tego papieru jednego arkusza actionowego, takie bordo mocne, które nam tutaj jeszcze podbija całą tą kolekcję. No i oczywiście miejsca pod zdjęcia, natomiast tutaj wykorzystanie w tej kolekcji małej, w kolekcjach Mintay Papers mamy te arkusze z mini kartami.
Ja te mini karty tutaj powycinałam, one mi się tutaj super sprawdziły właśnie pod takie karty, na których możemy hasłowo właśnie zapisać na przykład nasze uczucia, czy jakieś wyznanie. I one tutaj są umieszczone u mnie pod tą koronką z serc. Tutaj też zobaczcie, już mi papieru brakło, więc odwrócony arkusz z tymi kartami jako właśnie wypełnienie tej przestrzeni. No i właśnie możliwość wykorzystania tych kart pod właśnie takie hasłowe wyrażenie swoich uczuć. O. Myślę, że fajne, pomocne z jednej strony, a z drugiej strony ciekawy element albumowy. Tutaj mamy tą stronę taką kopertową, ala kopertową, gdzie tutaj pod tym ruchomym tagiem możemy sobie wsunąć zdjęcia. Możemy oczywiście tutaj zdjęcie przykleić. Te elementy też możemy wykorzystać pod wprowadzenie jakichś zapisków. Myślę, że to jest w ogóle fajna opcja prezentowa właśnie, takie połączenie trochę prezentu i kartki na przykład, czyli takiego elementu, gdzie możemy coś zapisać, wyrazić, dodatkowo włożyć swój taki jakby własny wkład. Możemy też taki album, słuchajcie, wręczać już ze zdjęciami, który jest wypełniony zdjęciami, czyli może to być już taka pamiątka całościowa. Tutaj łączenie. Zobaczcie, też mi już zabrakło papieru, więc dodawałam sobie elementy właśnie z tego dodanego papieru, z tego jednego arkusza bordowego. No i strona obok. Tutaj chyba też, z tego co pamiętam, mam przełożone jakby rozwiązania na stronach. To nie jest dokładnie to samo ułożenie. No i tutaj mamy kolejną stronę. Mniejszy tak. Tak, o co chodziło? W związku z tym, że już tego papieru naprawdę miałam bardzo, bardzo mało, ja część tagów skróciłam. Skróciłam papier bazowy i dopasowałam do fragmentów, które mi po prostu powstały z papieru skrapowego. Tutaj, jak sobie popatrzymy, to jest jeden cały arkusz, czyli przejście. Przepiękny zresztą. W takim zestawieniu tutaj z bardziej takimi graficznymi wzorami świetnie się komponuje. I pomimo, że tu się bardzo dużo dzieje, to jednak zwracamy na to uwagę, nie miesza nam się to jako całość. No i oczywiście tutaj mamy miejsca tym razem na zdjęcia w pionie, taki ala wodospad naprzemienny. Tutaj też elementy dodane po to, żeby tutaj sobie zdjęcie wsunąć i tutaj już pod wymiar też to miejsce jest przygotowane.
No i sobie zamykamy. I tutaj całość nam jest, trzyma jakby ten tag. Tutaj jakby magnesów dodatkowo nie wprowadzałam. Oczywiście dodatkowe miejsce w kieszeni, w samej kieszeni. Po drugiej stronie mamy znowu tego taga łamanego, który nam tutaj umożliwia pracę z tymi elementami na stronie. Elemencik wycięty z kolekcji, też przeciągnięcie arkusza po całości. Też taki zabieg, słuchajcie, jeżeli ktoś ma bardzo taką kolekcję bogatą i nie wykorzystuje innego typu papierów dla uspokojenia na przykład, to fajny zabieg, to jest taki zabieg, żeby wykorzystać na jakby jednej stronie wizualnie jeden arkusz, żeby nie dodawać tutaj jeszcze jakiegoś innego arkusza. Dzięki temu wydaje nam się całość bardziej spójna, nie wydaje nam się jakaś bardzo przeładowana. No i tutaj mamy klapkę do góry, klapkę w dół, czyli miejsca już przygotowane pod zdjęcia, natomiast tutaj mamy kieszeń i tutaj też te kilka zdjęć się nam zmieści, wykorzystanie elementu z kolekcji. I ja też, zauważcie, w tym albumie bardzo często stosuję ten zabieg, że wykorzystuję po prostu cały arkusz, nie mieszam różnych wzorów na arkuszach. No chyba że już nie mamy i musimy to robić z kawałków. I tutaj, jeżeli chodzi o też wykończenie samego albumu, to też między stronami wprowadziłam jeszcze dodatkowo ten pasek bordowy. Tutaj może tak aż bardzo nie widać, natomiast on rzeczywiście jest bordowy, może tak z daleka nawet na czarny wygląda, czy brązowy, natomiast on jest bordowy i pięknie tutaj jeszcze podkreśla, jeszcze bardziej wyciąga tą kolorystykę z kolekcji. Kolejne zapięcie. No i tutaj już jest sytuacja taka, że ja tutaj tego papieru już nie miałam. Rzadko korzystam z takiego rozwiązania, że wykorzystuję ten papier, który jest właśnie pod te mini karty, czy pod karty w takich dużych kolekcjach. Tutaj wykorzystałam i powiem Wam, że fajnie mi się to tutaj sprawdziło. Odwróciło też trochę uwagę od tego mocno rozbudowanego arkusza. Dodatkowo element, który nam pomaga otworzyć, żebyśmy się nie zastanawiali, z której strony, czyli miejsce pod wprowadzenie już zdjęcia o formacie 10 na 15 cm. I tutaj wprowadzano, to zobaczcie, dosłownie taka delikatna opaska po to, żeby tutaj powsuwać te mini karty, na których możemy oczywiście dokonać zapisków. Natomiast u mnie to jest też taki zabieg, żeby połączyć dwa arkusze. Można to zrobić w inny sposób, natomiast to jest jeden ze sposobów na to, jak to zrobić. Czyli mamy dwa fragmenty, które nam nie starczą na pokrycie całego arkusza, więc wprowadzamy sobie element dodatkowy.
Możemy też to zrobić za pomocą dwóch arkuszy, ale w momencie, kiedy jeden nachodzi na drugi, wyciąć sobie dekoracyjny wzór dziurkaczem i to takie rozwiązanie też się tutaj w albumie pojawi. Natomiast tutaj była sytuacja taka, że mi nie starczyło papieru, żeby one się w ogóle połączyły ze sobą. Więc ja tutaj ten cieniutki paseczek wkleiłam po to, żeby zakryć tą przestrzeń. Ale mamy też wykorzystany fajny arkusz z grafiką i arkusz, który jest mocno taki geometryczny, graficzny, powtarzający się wzór. I tutaj mamy właśnie te malutkie karty, na których możemy sobie zapisać różne rzeczy. O. I to jest front klapki. Otwieramy, mamy miejsce na zdjęcie. Tutaj znowu zabieg, czyli wprowadzamy dokładnie dwa te same arkusze, zobaczcie, na dwóch stronach obok, trochę w innej konfiguracji, plus element wycięty z kolekcji. Z racji tego, że te elementy wbrew pozorom w małej kolekcji, ale są spore, one fajnie się tutaj prezentują w takim małym albumie. O, zamykamy i tutaj też fajnie wyszedł ten napis. Zawsze staram się też zwracać uwagę na to, żeby po zamknięciu pewnych części albumu, żeby jednak to wszystko ze sobą pasowało. I zobaczcie, tutaj fajnie też ten napis. On nie jest gdzieś tam ucięty, czy przesunięty bardziej w górę, tylko on jest po prostu widoczny, jakby stanowi taką integralną część całej strony. I przechodzimy na kolejną stronę. Tutaj dokładnie powielony sposób też na wykorzystanie, zobaczcie, papieru, ponieważ ja z jednego arkusza z tym wzorem bordowym w kropki zrobiłam cztery, pocięłam go w taki sposób, że mogłam pokryć cztery takie nietypowe kształty klapek, czyli po prostu z jednego arkusza to zrobiłam. I w zasadzie nie mam tutaj żadnych ścinek, oprócz tam jakiegoś delikatnego docięcia do strony. Tutaj kolejny tag, znowu wykorzystanie tego papieru dodatkowego, no i oczywiście możliwość tutaj wsunięcia zdjęć bądź wklejenia. Każdy tag wykończony jest nitem w kolorze białym. Tak mi tutaj pasowały też do tej białej bazy. No i kolejna strona. Otwieramy. Tutaj z kolei znowu ten mniejszy tag. Też zobaczcie wykorzystanie jakichś tam ścinek po docięciu. I tutaj znowu mamy cały arkusz, czyli przejście arkusza.
Tak, czyli mamy jeden arkusz z kolekcji. Tutaj znowu elemencik dodany, gdzieś tam wynikający z kompozycji, który nam przedłuża tą kompozycję, dodaje trochę trójwymiaru, ale też wskazuje na to, z której strony tą klapkę otworzyć. No i tutaj mamy już taką bardziej prostą stronę, nawiązanie też arkuszem do tych elementów obok. No i możliwość też tutaj wklejenia zdjęcia w pionie, w poziomie. Możemy tutaj sobie stworzyć kolaż z mniejszych zdjęć, no a tutaj miejsca już pod wklejenie zdjęć. I kolejna strona, znowu taki malutki tag, łamany, elemencik wycięty z kolekcji. No i tutaj miejsca już pod wprowadzenie zdjęć. Tutaj jak chcemy, pion, poziom, czy mniejsze zdjęcia, czy może zdjęcia luzem. A ostatnia strona, podobnie jak pierwsza strona okładkowa, z ułożeniem klapki w poziomie, wykorzystanie tutaj elementu jako trzymadełka. I tutaj też mamy taki arkusz, który gdzieś tu od góry nam stanowi ciągłość, natomiast dół, zobaczcie, to tutaj już mamy łączenie papierów, czyli papiery nam na siebie zachodzą, ale nie są na tyle wystarczające, żeby pokryć całą wysokość kieszeni. W związku z tym wykorzystałam wzór wycięty z dziurkacza. No i tak wygląda po prostu połączenie tych papierów, plus dodatek w postaci tego papieru bordowego, no i element do wykończenia całości. Natomiast na klapce tutaj obok spokojnie zmieści się zdjęcie o formacie 10 na 15 cm. Kochani, tak się prezentuje album, który powstał właśnie na tej bazie, którą Wam proponowałam w grudniu zeszłego roku. Dajcie znać, czy mieliście okazję w ogóle skorzystać z tej bazy, a jeżeli tak, to jaką kolekcję papierów wykorzystaliście, bo jestem strasznie ciekawa. Zawsze mnie to cieszy, jak właśnie piszecie, właśnie jaką kolekcję wykorzystujecie, z jakiego tutorialu korzystacie. To jest naprawdę bardzo, bardzo miłe. Ja Wam oczywiście dziękuję za wszelkie przejawy sympatii, za to, że jesteście ze mną na kanale, że spędzacie ze mną czas, że chcecie ten czas ze mną spędzić, poświęcić na to, żeby obejrzeć to, co Wam proponuję, co chcę Wam pokazać. Kochani, życzę Wam pięknego dnia i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!